No dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Kochani, dzisiaj przychodzimy z czterema zdrapeczkami.
Mhm.
Trzy po piątaku. Mamy jedna dwudziecha.
Jedna, dwa, dwudziestka.
Mamy, kochani, elektryzujący cash. Mamy pastelowe dziewięć. Moc szczęścia i mega linia. No wiadomo. Mega linia, creme de la creme zostanie.
Oj, chyba.
Na koniec. A ja zacznę sobie od mocy szczęścia. Ja sobie poszczęszczę.
Poszczęścisz?
Poszczęszczę sobie.
Dobrze, poszczęść.
dwadzieścia trzy. Może cylinderek. Kto wie, kto wie.
Może liczby, może cała.
Oj, oj, oj. No całej.
Oj, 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 no co?
Tej chyba całej nie mieliśmy. Ja pamiętam, że ty miałeś ze trzy albo cztery cylindry. Ale chyba całej to jeszcze nie mieliśmy.
No nie.
dwadzieścia siedem. Poszukamy dwunastki. trzydzieści dwa. I dwadzieścia jeden. Już, już tutaj się pokazało lustro.
Oczko.
No to kochani, co pod tymi dolarami tutaj? Trzynastka, trójka, dwadzieścia sześć, trzydzieści i trzydzieści jeden. A drugi rządek skrywa czternaście, dwadzieścia dwa, dziewięć, dziewiętnaście i dwadzieścia dziewięć.
Mhm.
Tu pod tą trzynastką coś pięknego leżało.
Widziałam.
Coś pięknego, kochani. Ale by był odcinek, wow. No ale mamy T, B, P w tym odcineczku, pół odcineczku, w tej zdrapeczce.
P. No, <laughs>
<laughs> W porę się złapałem. Sam na sobie. Kochani, no to <laughs> elektryzujący cash. Nawet sam się z siebie uśmiałem.
no właśnie, podaj mi kawkę, bo z twojej strony stoi.
Proszę bardzo.
Ale bardzo dziękuję.
A nie, nie jest już taka trochę zimnawa.
Ale ja lubię.
Ja lubię. No dobra. Elektryzujący cash z dyszką. Zaczniemy od bonusa. W bonusiku żarówka niech zaświeci. A mamy ananaska. Co on tu miał? Zwrocik miał w bonusie, kochani, ale nie wygrał. No to może wygrywające liczby. Szukać będziemy. Tam też dwadzieścia siedem było.
No widzisz.
Szesnastka.
Też dwunastka była.
Też dwunastka była. I szósteczka. Ok. No to sprawdzamy, co pod dolarami. Mamy, mamy, mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, dziewiąteczka.
Pięknie!
Dobra. Dwunastka.
Pięknie!
Ok. czterdzieści dwa, Rozdzwonili się, kochani, rozdzwonili. Szóstka trafiona, czterdziestki nie mamy. czterdzieści jeden brak i dwudziestki brak, czyli mamy trzy wygrane. Tu już mi się daszek odsłonił, czyli pięć.
Tak.
Kolejne pięć pod dwunastką i szósteczka.
I szósteczka.
piętnaście ziko, kochani.
Piętnaście!
E, E, E.
E, e, e. No dobrze.
Pierwsza zdrapka dziś wygrana. Super.
Tadam!
Czy lowe, lowe, pastelowe dziewięć?
Zobaczymy.
Zobaczymy. Poszukajmy dziewiątek. Zdrapka z numerem dwadzieścia trzy.
Szukajmy.
I mamy.
Dziewiątkę do góry nogami.
Stanęła na głowie.
Czwórka.
Czwórka. Ale się coś dziwnie drapie. Czy to znak?
Siódemka.
Jaki to znak?
Same niebieskie lecą.
Wow.
O, już czarna się pokazała. Piąteczka.
Wróciły na dobre tory.
Tak. Cztery. Pięć. Ósemeczka.
I dwójeczka.
I tu nie ma.
I chyba kontrolne już tutaj coś tak o. S, E i P. No ta zdrapunia puściutka. No to mamy jeszcze creme de la creme z numerem trzynastym. No i lecimy, kochani, z mega linią.
Uważaj na kontrolne.
Uważam na kontrolne. Lody. Motylek. Lody już. Lody kolejne.
I?
Na razie tylko lody. No i mamy tylko, tylko lody.
No i same lody. No i dobrze, że chociaż lody.
Pewnie.
Co masz dalej?
Dalej mamy ananas, klapki.
Laczki były.
Szukamy. Ananas, laczki. No to je ciach. Kolejne. Proszę bardzo.
No sporo masz tych laczków.
Oj. Oj, mam.
Oj, masz. I jeszcze. No.
No szkoda. Szkoda, że bez ananasa, ale laczki się ładnie spisały.
Flaming, żółw. Teraz szukamy zwierzątek. Flaming, żółwik.
Flaminga już widzę.
No to go dziabniemy. Jest i pan żółwik.
Dobrze.
Po jednym, zobaczcie, po jednym dali. Okej. Kolejne dwa. Piłka, prezent. Czy były?
Piłeczki widziałam.
Piłka już. Kolejna. Tutaj w pomarańczowym.
I wszystko.
Wszystkie. Tęcza zegar.
Tęcza zegar.
Mhm. Mamy tęczę.
Tęcza zegar.
Mamy misiu zegar.
I tutaj, no troszkę podrapiesz, powiem ci. Tu masz tęczę.
Dwie. Tu dwa zegary.
Mhm.
Mm.
I na dole nie ma nic.
No nic. Lecimy dalej. A dalej jest arbuz, liść.
I liść.
I zobaczcie, w pierwszym kafelku obydwa symbole już. Tu mamy listek. Mamy arbuz.
Mhm. Arbuz.
Arbuzy, arbuzy.
No, troszeczkę było tego.
Da, dołożyliśmy trochę do tych, żeby to były te mega linie.
Tak.
Kokos i wiśnie.
Wisienki.
Już. Już je mamy.
Kokosik będzie.
Będzie.
I
Na samym dole kokos wpada jeszcze.
kokosik.
Dobra. Półmetek za nami, jedziemy dalej. Diament, korona. Diament, korona. Korony chyba były. Diament.
Korony były. A diamencik nie kojarzę.
Tu tylko jedna.
Mhm.
No tylko, kochani, tylko. Może teraz będzie lepiej.
Co tam masz?
Foto i moneta.
Foto moneta. Foto było, moneta była. Czy monety nie było?
Na pewno foto mamy.
Foto monety to nie kojarzę.
Hmm, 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 hmm. No faktycznie, bez monet.
Dalej.
Co dalej? Pokaż tam cytrynka i
Szminka.
szminka cytrynka.
Trochę się rymuje. Jest cytryna.
Cytrynki były, ale szminki nie kojarzę. Nie ma szminki.
Nie było. Okej. Sakwa, łódź. Jest łódka.
Były sakwy na pewno, łódeczki. Zobacz. Sakwa. Będziesz miał z łodzią razem. Hmm, hmm.
No wam powiem, że tak się zapowiada, jakby nieraz tak idzie, idzie, idzie i nic nie daje, a ta właśnie jakby tak chciała coś dać.
Chciała coś?
Tak, tak czuję, tak.
Czujesz? No dobrze, to łódź drap i sakwę.
Zobaczymy, czy, czy przewidzę. Czy przewidzę, czy przewidzę. A gdzie sakwa?
Wszystko.
Już nie ma.
Nie ma, nie ma.
Okej. Sześć do końca, więc...
No.
Hmm, hmm. Popcorn winogrono.
Winogronko, popcorn.
Chyba były obydwa.
Winogronko. Jest popcorn.
Mhm.
I tu.
Tutaj ciach.
I winogronko.
I dublecik. No kochani, cztery do końca.
Co tam?
Słońce podkowa. Dobra. Słońce podkowa. Mamy podkowę.
Mamy słoneczko.
Mamy, mamy. Podkowa kolejna.
No podkowy to są. Podkowa, podkowa. I jeszcze raz podkowa.
Była.
Dwa ostatnie.
Czy dobrze wyczułem tą zdrapkę?
Zobaczymy.
Serduszko i kluczyk.
Kluczyk był.
No to go ciach. Serce, klucz.
Serduszko,
Tu.
klucz i serce na dole.
Oj. Linii nie widać.
Oj, linii nie, mia- nie ma, ale właśnie, dolarka mamy?
Czy nas bonus uratuje?
Nie mamy.
Nie mamy. A tu by było czterdzieści w bonusiku, czyli no jednak mega linia E G L.
Ale pustego odcinka nie ma.
Chociaż jedna zdrapunia się popisała tutaj.
piętnaście złotych.
Trzy wygrane po piątaku, piętnaście ziko.
Wszystkie piąteczki się zwróciły.
Mhm.
Tylko ta megalinia nie.
Trzeba wziąć z innym numerem.
Uparciuch.
<laughs> Nie, Nie, nie uparciu.
Uparciuch.
Megalinia.
Zobaczymy. A co weźmiesz za te piętnaście ziko?
Takie wybory, takie wybory. Na pewno coś dorzucimy, bo za piętnaście złotych to odcinka nie zrobimy.
<laughs> Na maluszkach.
No, piętnaście słoników.
<laughs>
Nie, kochani, coś dorzucimy. Tu na pomnożenie jest, to będziemy mnożyć.
Tak jest.
Wam życzymy pięknego, słonecznego, cieplutkiego dnia.
Do zobaczenia.
Buziaczki, pa pa!
Pa.